Poniedziałek. Po pierwszej nocy w domu Patrycji wszyscy jedzą śniadanie. Mariusz i Patrycja starają się, żeby wszystko przebiegło w dobrej atmosferze mimo humorków Kubusia i Miłki. Przed szkołą Kubuś znowu oświadcza ojcu, że zostanie tam tylko kilka dni. Kiedy Mariusz namawia go na jeszcze tydzień, Kubuś łaskawie się zgadza, ale trzeba pojechać po kilka rzeczy. Paulina nie może przestać myśleć o smutnej nastolatce w domu dziecka. Kiedyś była taka jak ona i nikt jej nie pomógł. Strasznie chciałaby dać jej rodzinę. Jacek podchodzi do tego bardziej racjonalnie. Kubuś denerwuje się, bo zauważa, że ktoś spał w jego łóżku i nie ma wątpliwości, że w jego pokoju była jakaś dziewczyna. Tajemnica szybko się wyjaśnia, kiedy do domu wraca Antek z Roxy. Paweł z Wigą spędzają miły wieczór. Nagle zza ściany słychać odgłosy strasznej awantury. Słychać, że u skoczków górę wzięły emocje. Nagle hałas gwałtownie cichnie. Wiga jest pełna złych przeczuć, ale Paweł nie chce się wtrącać. Jednak niebawem przychodzi skoczek z grobową miną. Wtorek. W gabinecie Tola opowiada Widze o wydarzeniach z piątku. Mama powiedziała ojcu, że chce rozwodu i wybuchła awantura. Nawet sąsiedzi wezwali policję, bo tak głośno było. Wiga nie bardzo wie, jak się zachować w stosunku do Toli, bo wie o romansie Sylwii. Po południu rozemocjonowany skoczek wpada do Pawła, szuka wsparcia u Pawła, ale on asertywnie go wyprasza, tłumacząc, że Lubiczowie mają już dosyć angażowania się w ich rodzinne problemy. Wacek przychodzi do Bolka i Heniutki. Bolek ma już lekko dość, ale Heniutka przypomina, że dzięki jego pożyczce mogli zamienić dom. Wacek przyszedł umówić ich wspólny wyjazd na plan filmowy z kogutkami. Małgosia ogląda sukienki na karnawał trochę bez nadziei, że w tym roku Bazyli będzie miał wolne os- w ostatki i gdzieś razem wyjdą. Bazyli potwierdza jej obawy. Tymczasem wieczorem okazuje się, że udało mu się załatwić wolny wieczór. Roxy znalazła dla siebie kawalerkę od środy. Trochę ma problem, gdzie spędzić ostatnie dwie noce. Wspólnie z Antkiem dochodzą do wniosku, że mimo rychłego powrotu Justyny może u niego zostać. W zamian proponuje, że jutro urządzi im imprezę ostatkową. Mariusz i Patrycja z dziećmi spędzają rodzinny wieczór na grach. Niespodziewanie zjawia się były mąż Patrycji, Edmund. Środa. Patrycja dziękuje Mariuszowi, że tak spokojnie wczoraj zareagował na wejście jej byłego męża. Mariusz nie widzi problemu, przecież to ojciec Miłki, więc ma prawo do niej przychodzić. Norbertowi w warsztacie opowiada, że sam nie może uwierzyć w swoje szczęście, że Patrycja się w nim zakochała. Antek jest między młotem a kowadłem. Na szczęście Justyna uwierzyła w jego niewinność i nawet zgodziła się na dzisiejszą imprezę organizowaną przez Roxy. Jednak atmosfera między paniami cały czas jest napięta. Kamila uruchomiła swoje kontakty i być może znalazłaby się praca dla Oskara. Prezes Rutka kupił winnicę pod Sandomierzem i szuka kogoś, kto się nią zajmie.
Oskar po spotkaniu z nim zagląda do biura Kamili, gdzie spotyka Emilię. Tłumaczy, że po dwóch latach przy winnicach w Chile może podejmie się takiego wyzwania. W Rosso z okazji ostatków są pełne sale. Niestety Monika czuje zbliżający się atak migreny i prosi Feliksa, żeby odwiózł ją do domu. Felix tłumaczy, że na wszelki wypadek powinien zostać na miejscu, ale ulega swojej Moni. Roksi zaprosiła na imprezę u Antka trochę swojego towarzystwa. Łatwo udaje jej się skupić na sobie ich uwagę. Dla Justyny to zbyt dużo. Wylewa na Roksi wino, Roksi nie pozostaje dłużna. Czwartek. Antek próbuje przygotować sobie śniadanie w kuchni, która jeszcze jest nieposprzątana po wczorajszej ostatkowej imprezie. Wchodzi cały czas zła Justyna i informuje, że zginął jej tablet. Sugeruje, że zwinęła go Roksi albo ktoś z jej towarzystwa. Po południu wpada do warsztatu, dalej mówiąc o swoim rzekomo skradzionym tablecie. Monika i Felix przyjeżdżają do Rosso. Zanim na dobre wejdą do biura, słyszą krzyk sprzątaczki. W składziku znajdują jeszcze pijanego Fabiana. Niebawem okazuje się, że sala została nieomal zdemolowana przez bawiących się pracowników Fabiana. Beata odbiera rano dziwny telefon. Ma wrażenie, że to głos Szymona, ale tłumaczy sobie, że to niemożliwe, bo Szymon jest w szpitalu. Mariusz wpadł po parę rzeczy do mieszkania. Za chwilę przychodzą Antek i Justyna. Antek przeprasza za bałagan. Mariusz znajduje tablet, który najwyraźniej komuś służył za tackę do szklanek. Emilia wpada do biura Kamili. Opowiada, jak spędziła wczorajszy wieczór i noc w towarzystwie Oskara. Wzburzona Beata skarży się Piotrowi na Szymona. Czekał na nią pod firmą i zachowywał się, jakby ona była jego żoną. Za chwilę do drzwi puka Daria. Pyta, czy Szymon się z nim nie kontaktował, bo ma sygnał, że uciekł z oddziału psychiatrycznego. Piątek. Beata ciągle wraca do wczorajszego spotkania z Szymonem. Zastanawia się, co powinna zrobić, gdyby znowu ją nachodził. Tymczasem słychać dzwonek do drzwi. Beata, myśląc, że to kurier, otwiera drzwi. Szymon wchodzi jak do siebie. Piotr odchodzi na stronę, żeby zadzwonić po pogotowie. Rutka i Oskar wybierają się dzisiaj do winnicy, którą zakupił Rutka, a w której pracować ma ewentualnie Oskar. Oskar stara się sprawiać wrażenie bardzo kompetentnego w dziedzinie uprawy winorośli i produkcji wina. Beata spotyka się z Darią. Szymon niestety zdążył uciec. Daria obawia się, że jeszcze wróci do Rafalskich. Kubuś upomina ojca, że chce wracać do ich mieszkania. Źle się czuje u Patrycji w takim damskim towarzystwie. Antek proponuje Mariuszowi, żeby zostawił go z nim, a sam dalej mieszkał u Patrycji.
Jasiek zagląda do siostry. Ma pomysł, żeby polecieć na Wielkanoc do Australii i zrobić Jagodzie niespodziankę. Małgosia uważa, że to bardzo drogi pomysł, jeśli akurat Jagoda wybierze się do Polski w tym czasie, ale Jasiek już zadecydował. W Rosso wciąż liczone są straty po imprezie ostatkowej firmy Fabiana. Fabian wreszcie doszedł do siebie i z bukietem kwiatów przeprasza Monikę. Zapewnia, że pokryje wszystkie straty, nawet za przestój restauracji.